Witam, Pasieka Hoska. Yy, widzimy, przyszły te chłody, pszczoły nie latają. Tu mam rodzinę, gdzie jest yy, matecznik, zasklepione mateczniki. Wczoraj dostały, yy, bo one mają mniej pokarmu, yy, dostały po prostu słoiczek syropku, litra. Yy, tu im wyciągnę ten, bo były przewożone. Tu jest stan rojowy w tej rodzinie. Tu jest Włoszka, widzimy. Wow. Trupki jakieś wynoszą. Padają te pszczoły, grzeją. Yy, no, ogólnie mrówki. Powoli czy siedzą w nadstawce, tak, siedzą. Widzicie? Nie widzicie. Miód jest już zasklepiony. Do brania. Yy, Tu Włoszka ma na dwóch korpusach gniazdo bez kraty odgrodowej powałka, ale tu pięćdziesiąt procent to jest miód. Zobaczymy, co to będzie. Tu mam kolejną rodzinę ze stanem rojowym. Tu wczoraj akurat, bo też dałem syrop i były trzy świeżo zaczerwione miseczki. No także <laughs> będzie się działo. Dlaczego daję syrop? Dla tych rodzin, co mogły już by dostać nadstawkę. Ano dlatego dostają, że po prostu tam jest troszeczkę krucho z pokarmem. Tu też widzimy pszczoły na dziesięciu ramkach. Sprawdzimy sobie jeszcze tą rodzinę. No i zobaczymy, co po tych chłodach. Jeszcze nas czeka niecały tydzień, bo dziś mamy nie, równiutki tydzień ochłodzenia. Mają przyjść przymrozki. No tu widzimy, że te pszczoły sobie tu coś urzędują, ale se ogólnie odpuściły tą nadstawkę. Zeszły grzać gniazdo. Także będziemy widzieć, co się będzie po prostu yy, działo w tych rodzinach. Patrzcie się, tu przez przypadek pszczoły zostały, a, zostały wierne. Yy, no i zostały odcięte od yy, gniazda. Ja im to tak troszeczkę wezmę i one są tu już z tydzień tak zamknięte. Yy, One sobie wyczują gniazdo i sobie pójdą do, do rodzinki. No i tak. No i tak, no musimy poczekać z tym miodobraniem te kilka dni. Tu widzimy, też jest pełna nadstawka. Tu jest matka, jeszcze nie, pszczoły nie zostały spuszczone. Jeszcze tu trzeba wyczyścić te trupki. To akurat będzie okazja. A ja to zazwyczaj, to są pszczoły, które po prostu padły.
Tu widzimy, no jest, no jest ciepło, bucha, nie będziemy jej irytować. Też rodzina widzimy na półtora korpusa, korpus był dany, zaczer- yy, Boże, zaczerwiony, naniesiony miodu jest. Delnice zamknięte, wylotki jak widzicie dosyć mało, tu jest pusto. Dosyć mało wylotki, no i zobaczymy co, co to będzie. No mam nadzieję, że nie będzie przymrozków, no bo te rośliny, co teraz będą rozwijają się, są już wrażliwe na, na mróz. Tak jak czereśnie, jak to, no to nie są tak wrażliwe. Widzimy już małe, malutkie owoce są zawiązane. Ja teraz akurat robię ule, przejdźmy na lipę. No i tu widzimy lipę i tak to, co to tu jest, o to, to co pokazuję, to są po prostu już pąki kwiatowe, z których się będą rozwijały na lipie pąk kwiatowy. Jeśli to dostanie naprawdę bardzo malutkiego mrozu, to po prostu tu spadnie. Skoro tu koło domu są takie, no to z tego co widziałem, na moich miejscówkach na miód lipowy również są takie pąki. Jeśli to zmarznie, no to będzie lipa. Tak samo tu mamy drzewo, które fajnie spadziuje. Też ma bardzo te listeczki delikatne. Jeśli to znowu dostanie mrozu, to również zostanie ubite. No i najbardziej wrażliwa roślina, jaką mam na pasiece, jest to akacja. Widzicie mnóstwo pąków na całym drzewie. To są o te takie szyszki. Mnóstwo tych pąków jest. Jeśli ona dostanie naprawdę małego mrozu, no to po prostu zrobi się tak jak rok temu, to wszystko szczernieje i spadnie i po prostu akacja będzie się musiała od nowa opuścić. Faktycznie wtedy będzie miała fajne przyrosty, no ale ten przyrost jest yy, zeszłoroczny po przymrozkach i temu on jest taki ładny i ma tyle kwiatów. No mam nadzieję, że nie przyjdą te przymrozki, że faktycznie niby zapowiadają tam minus dwa, ale faktycznie, żeby było to chociaż minimalnie zero. Jeśli będzie zero, no to może rośliny obronią się i coś z tego będzie, bo jeśli nam to zmarznie, no to, to będzie lipa. Głogi zaczynają kwitnąć, też jest niedobrze, ale głóg dosyć długo kwitnie, potrafi shamować rozwój i mam nadzieję, że tak po prostu będzie i wytrzymają ten tydzień. Chociaż głogi, no to, to różnie, ale u mnie jest dużo głogów i tego miodu głogowego zazwyczaj no ta nadstaweczka, dwie nadstaweczki, połóweczki oczywiście udawało się zebrać z rodziny. Także czekamy, dajcie znać, jak u was jest z tym rozwojem, jak te rodziny się mają, jak te drzewa są. No u nas tu na południu widzimy, no wszystko jest już widać po prostu, widać półmetek sezonu.
Nie ma tak, że, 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 że czegoś będzie brakowało. No i tu też w tej rodzinie jest miodek do brania, ale tu widzimy sobie zrobiły mrówki, ja ich nie, nie płoszę. Widzicie, to, a tu będą pewnie larwy mrówek. Chociaż nie, chyba nie. Nie, nie ma. O, ale tu są larwy również mrówki, korzystają z pszczół, po prostu wygrzewają swoje również potomstwo, yy, wykorzystując pszczoły. Także ja się z wami żegnam. Pasieka Hoska.